Rozdział sześćdziesiąt, część druga. Prawidłowy sposób obwieszczania słowa. Nie dałem wam mojego słowa, abyście obwieszczali je na ulicach i placach. Co prawda Jezus to czynił, lecz On potrafił na wszelkie pytania odpowiadać i podawać próbie tych, którzy usiłowali Jego sprawdzać. Wy jesteście mali i słabi, dlatego nie wolno wam wywoływać gniewu waszych bliźnich. Nie próbujcie zwracać na siebie uwagi. Pamiętajcie, że nie posiadacie niczego szczególnego. Nie dążcie również do tego, aby ludziom udowodnić, że wszyscy znajdują się w błędzie i że tylko wy znacie prawdę, gdyż w ten sposób nie osiągniecie swoim zasiewem niczego dobrego. Jeżeli chcecie rozwinąć się duchowo i moralnie, to nie osądzajcie błędów swoich bliźnich, aby nie wpaść w ten sam błąd. Poprawiajcie swoje niedoskonałości, módlcie się pokornie do waszego mistrza, aby zainspirował was swoją łagodnością i pamiętajcie o jego dobrej radzie nigdy nie ogłaszania swoich dobrych czynów tak, aby wasza lewa ręka nigdy nie dowiedziała się, co uczyniła prawa. Powiadam wam również, nie ma potrzeby wyszukiwania ludzi, aby z nimi rozmawiać o mojej nauce, gdyż moje miłosierdzie przyprowadzi do was potrzebujących waszej pomocy. Lecz w przypadku, gdy zaistnieją momenty, w których wypełniając moje prawo odczujecie potrzebę uczynienia dzieła miłości bliźniego, a w pobliżu nie będziecie posiadali żadnego potrzebującego, to nie martwcie się z tego powodu i nie wątpcie w swoje słowo. Będzie to właśnie ta godzina, w której powinniście modlić się za swoich nieobecnych braci, którzy odbiorą moje miłosierdzie, jeżeli wy będziecie posiadali szczerą wiarę. Nie dążcie do tego, aby wiedzieć więcej niż wasi bracia. Zrozumcie, że wy wszyscy osiągniecie wiedzę odpowiednio do waszego rozwoju. Gdybym udzielił wam mojego światła bez waszych zasług, wydawalibyście się sobie wielcy i uleglibyście zepsuciu przez próżność, a wasza mądrość byłaby fałszywa. Chcę widzieć was pokornymi, lecz aby być takimi przede mną, musicie również okazywać się takimi przed waszymi bliźnimi. Uczniowie, miłość i mądrość nigdy nie są osobno. Jedna jest częścią drugiej. Jak dochodzi do tego, że niektórzy dążą, aby te obie cnoty rozdzielać? Obie są kluczem, który otwiera bramy sanktuarium, które umożliwi wam osiągnięcie pełnego poznania mojej nauki.
Powiedziałem wam, chcecie posiadać wielu przyjaciół? To uczyńcie użytek z dobroci, serdeczności, cierpliwości i miłosierdzia. Gdyż tylko z tymi cnotami, ponieważ one wszystkie są bezpośrednim wyrazem miłości, wasz duch będzie mógł zajaśnieć na ścieżce swoich bliźnich. Gdyż duch, ponieważ jest Bożą iskrą we wnętrzu swojej istoty, ukrywa miłość, a Bóg jest miłością. Mówię do tych, którzy w innych krajach mają wypełniać swoją misję jako apostołowie i prorocy, aby nie chełpili się misją, jaką im powierzyłem. Oni nie mają wzbudzać sensacji poprzez to, że będą zwalczali wspólnoty religijne lub wyznania wiary. Tymi, którzy będą wzbudzali oburzenie przeciwko wam, będą inni, nie mając świadomości tego, że pomogą wam w rozprzestrzenianiu mojej nauki, poprzez to, że wielu obudzą ciekawość, która potem zamieni się w wiarę. Kiedy zakotwiczę w was moje boskie przesłanie, musi stać się ono przesłaniem braterskim. Lecz aby zrobiło wrażenie i poruszyło serce tej materialistycznej ludzkości, musi posiadać stempel prawdy, jaką wam objawiłem. W przypadku, gdy coś ukryjecie, w przypadku, gdy coś przemilczycie, to nie złożycie prawdziwego świadectwa o tym, czym było moje objawienie w trzecim czasie, a tym samym nie znajdziecie żadnej wiary. Jakże ogromne jest moralne i duchowe zacofanie, w jakim napotykam ludzkość. Jakże wielka jest odpowiedzialność tych, którzy odebrali w obecnym czasie łaskę i światło mojego słowa. Uczniowie, stańcie się mistrzami. Wypędźcie z waszego serca lęk przed ludźmi. Wygnajcie obojętność i ociężałość. Zobaczcie, że rzeczywiście jesteście przekazicielami niebieskiego przesłania. Wy jesteście tymi, którzy mają dawać wyjaśnienie tego wszystkiego, co dzieje się w obecnym czasie, którzy muszą zatroszczyć się o to, aby wykazać zasady mojej nauki, o których ludzkość zapomniała. Nie macie waszym bliźnim powtarzać mojego słowa tak, jak ja wam je powiedziałem. Uczcie się, abyście potrafili je wyjaśnić. Nie szukajcie słów, aby wywierać wrażenie poprzez elokwentną mowę. Mówcie w prosty sposób, jaki najlepiej wyraża duchową prawdę. Nowi uczniowie, bądźcie niestrudzeni, kiedy mówicie o tej prawdzie. Niewyćwiczone usta, które z obawy nie wypowiadają mojego słowa, otwórzcie się w momencie waszej decyzji.
Jedno jedyne słowo w moim imieniu może ocalić grzesznika, zamknąć przepaści, powstrzymać tych na ich drodze, którzy w źle stali się krnąbrni. Znacie może moc, jaką posiada moje słowo? Czy znacie siłę waszego pełnomocnictwa? Mówcie poprzez przykładne czyny, a będziecie w porządku wobec tej części mojego dzieła, które wam powierzyłem. Pozostałe będę czynił ja. Gdy widzicie, że inni z waszych bliźnich nauczają imienia i słowa Chrystusa, to nie patrzcie na nich z góry, gdyż zostało napisane, że moje powtórne przyjście odbędzie się dopiero wtedy, gdy słowo, które przyniosłem wam w drugim czasie, rozprzestrzeni się po całej ziemi. Lecz powiadam wam, że wciąż jeszcze istnieją miejsca na świecie, które dotąd nie otrzymały owego przesłania. Jak mogłaby ta dzisiejsza głęboko duchowa nauka osiągnąć owe społeczeństwa bez tego, aby odebrały one przedtem nasienie boskiej miłości, które Zbawca dał wam w swoim słowie i swoją krwią? Gdy kiedyś pojmiecie i odczujecie prawdę, przeżyjecie, jak jest łatwym dla waszego ducha podążanie nawet w najsurowszych doświadczeniach za krokami waszego Mistrza. Czyńcie wszystko to, co jest dla was możliwe, gdyż nie będę od was więcej wymagał, niż uczynić możecie. Wówczas pozostawicie utorowaną drogę dla przyszłych generacji. Na sercu kładę wam dzieci i daję wam zadanie wprowadzenia ich na dobrą drogę. Zbierajcie je, mówcie do nich o mnie z oddaniem i miłością. Odszukujcie odrzuconych, tych, którzy żyją zagubieni w nędzy i występku. Waszym słowom nadaję duchową siłę, aby gdy wyjdą z waszych ust, były drogą do zbawienia. Przed nieświadomymi otwierajcie księgę prawdziwego życia, aby ich dusza przebudziła się i stała się wielką we wnikaniu w objawienia Ducha Świętego. Stańcie się podobni do waszego Mistrza, a znajdziecie posłuch. Chcę, aby ci, którzy znaleźli drogę, nauczali jej w sposób lekki do zrozumienia, czyniąc ją łatwą, aby nie układali na niej kamieni, tak jak to uczyniło wielu i przez to zapobiegło temu, aby mogli przyjść do mnie ci, którzy mnie szukali.
Wam, spirytualistom, powierzam zadanie wyburzenia bariery wzniesionej przez ludzkość pomiędzy nią a Bogiem, bariery z fałszywej wiary, pozornej tylko wiary w wieczność, ze zmaterializowania i niepotrzebnych czynności kultowych. Tobie, narodzie, daję zadanie zrzucenia z postumentu złotego cielca, jakiego ludzie wciąż jeszcze czczą, chociaż uważają siebie za dalekich od bałwochwalstwa i pogaństwa. Zwalczajcie fałszywe pojęcie, jakie uzyskali ludzie o spirytualnych naukach, jakby zasadzały się one na niewiedzy, wprowadzeniu w błąd i oszustwie. Pokażcie moją naukę w całej jej czystości i wzniosłości, aby zlikwidowała niewiedzę, fanatyzm i zatwardziałość, które przeszkadzają ludziom w myśleniu o swoim duchowym ja, któremu zrabowali wszelką wolność działania. Wy, którzy te objawienia odebraliście, jesteście przewidziani do tego, aby objawiać ludzkości moje nowe przekazy poprzez ludzki rozum. Kto miałby złożyć to świadectwo, jeżeli nie wy? Jeżeli oczekujecie, że tę radosną nowinę przyniosą ludzkości dostojnicy lub duchowni ze wspólnot religijnych, to znajdujecie się w błędzie. Gdyż zaprawdę powiadam wam, nawet gdyby mnie zobaczyli, nie otworzyliby ust swoich, aby ludzkości powiedzieć: spójrzcie, tam jest Chrystus, idźcie do Niego. Nie zasypiajcie w oczekiwaniu na owe czasy, o których do was mówiłem, aby wówczas powiedzieć: to, co właśnie macie przed oczami, zostało zapowiedziane. Nie, narodzie, jest absolutnie konieczne, abyś to zapowiedział przedtem, abyś to prorokował, abyś przygotował drogę dla nadejścia tego wszystkiego, co wam przepowiedziałem i obiecałem. Wówczas spełnicie waszą misję jako przygotowujący drogę do uduchowienia na ziemi. Wtedy, gdy na ziemi zaczną pojawiać się cudowne rzeczy i Duch Pana będzie mówił do was poprzez nigdy niewidziane zjawiska, a Duch człowieka rozpocznie objawiać nigdy nieprzeczuwane dary i umiejętności, zobaczycie, jak zostaną wstrząśnięte wszystkie wyznania wiary, teorie, normy, instytucje i nauki. I wówczas ludzkość przyzna, że ci, którzy głosili pozornie obcą naukę, mieli rację, gdyż ich słowa zostały potwierdzone przez to, że się spełniły.
Wówczas przeżyjecie, że społeczeństwa Ziemi są zainteresowane duchowymi naukami, że teologowie porównują nauki Chrystusa z nowymi objawieniami. Ujrzycie, jak wielu tych, którzy zawsze byli obojętni wobec duchowego, zainteresuje się żywo studiowaniem objawień z obecnego czasu i z czasów przeszłych. Zadanie niesienia pociechy i uzdrawiania ze wszystkich duchowych i cielesnych cierpień. Moim wybranym powierzyłem wielkie dary. Jednym z nich jest dar uzdrawiania. Uzdrawiający balsam, aby z tym darem mogli wypełniać najpiękniejsze zadanie pomiędzy ludźmi, gdyż wasza planeta jest doliną płaczu, gdzie zawsze istnieje cierpienie. Z tą umiejętnością macie przed sobą szerokie pole, aby według mojej woli udzielać pociechy. Ten balsam włożyłem w waszą istotę, w najdelikatniejsze włókna waszego serca i wy radowaliście się z niego. Przed jego cudownością schyliliście karku. Przez ludzkie cierpienie wasze serce stało się miękkie i wy wędrowaliście zawsze drogą miłosierdzia. W dalszym ciągu rozdawajcie ten uzdrawiający balsam, który nie znajduje się w waszych dłoniach, gdyż zostaje on przekazywany przez spojrzenie współczucia, pociechy, zrozumienia i przez dobroć myśli, zamieniając się w zbawcze rady i słowa światła. Dar uzdrawiania nie posiada granic. Nigdy nie zapominajcie, że jesteście nim nasyceni. A w razie, gdybyście stali się ofiarą cierpienia, ponieważ zostaniecie poddani sprawdzianowi, w przypadku, gdyby tym balsamem nie mogli go zlikwidować, to nie zapominajcie o moich pouczeniach. Zapomnijcie o swoim cierpieniu i myślcie o innych, u których ból jest większy. Wówczas przeżyjecie cuda u was i waszych bliźnich. Jakże dobrze musicie być przygotowani, aby spoglądać w serca, aby dowiedzieć się, co w sobie zawierają, co w sobie ukrywają i czego potrzebują. Nauczałem was odżywiania dusz, ich uzdrawiania, dawania im światła i wskazywania im drogi do postępu. Ten, kto to słowo usłyszy i zachowa w swoim sercu, będzie w stanie stać się duchowym przywódcą, lekarzem i dawcą porad. W swoim słowie będzie posiadał dla bliźnich, którzy potrzebują światła, dar pokoju i pociechy.
Daję wam kroplę balsamu, abyście, gdy będziecie prześladowani, dokonywali pośród waszych bliźnich cudownych uzdrowień. Gdyż podczas wielkich epidemii, gdy wybuchną obce i nauce nieznane choroby, objawi się pełnomocnictwo moich uczniów. Powierzam wam klucz, którym będziecie otwierali zardzewiały zamek, to znaczy oporne serce, a nawet bramy więzień, aby niewinnym dać wolność, a winnych ocalić. Będziecie żyli zawsze w pokoju i w zaufaniu do mnie, gdyż gdziekolwiek byście nie poszli, będziecie ochraniani przez moje anioły. One swoim uczynią wypełnienie waszego zadania i będą wam towarzyszyły, dokądkolwiek pójdziecie, aby rozsiewać moje nasienie do domów, szpitali, więzień czy na pola podziałów i wojen. Ludzie będą tu przychodzili, a wśród nich Tomasz, reprezentowany przez naukę i materializm, aby dokładnie badać czujnymi oczami i nie tylko oczami, lecz również palcami swojej ręki, aby dotknąć i poczuć, gdyż tylko w ten sposób będzie mógł uwierzyć w moją obecność i duchowe zdarzenia, które jedne po drugich nastąpią pośród ludzi i o których ludzie będą dawali świadectwo, aby Tomasz trzeciego czasu w swoim zwątpieniu i materializmie mógł zostać zwyciężony przez moją miłość. Dam wam wskazówkę, kiedy powinniście wziąć się do pracy, gdyż będzie to czas tak wielkich i jasnych znaków, że wy będziecie słyszeli wezwanie świata duchowego i tego świata, który zdarzeniami ogłosi, że nadeszła godzina waszej walki. Ja będę mówił do was od ducha do ducha i będę was prowadził po drogach. Lecz chcę, abyście zanim pójdziecie do ludzi jako nauczyciele, poszli do nich jako lekarze. A wtedy, gdy ukoicie ich ból, będą mogli pić ze źródła czystej wody mojego słowa. Szukajcie najpierw rany, wrzodu lub choroby i uleczajcie ich cierpienia, aby potem zwrócić się ku ich duszom. Idźcie do swoich bliźnich tak, jak Jezus w drugim czasie i przed moim słowem przynoście uzdrawiający balsam. Lecz z czego składa się ten balsam, o uczniowie? Czy jest to może woda przemieniona w lekarstwo dla chorych, ze źródła, które zostało pobłogosławione? Nie, narodzie. Ten balsam, o którym do was mówię, jest w waszym sercu. Tam umieściłem go jako kosztowną esencję i tylko miłość może je otworzyć, aby nieprzerwanie wypływał.
Jeżeli będziecie chcieli wylać go na któregoś z chorych, to nie będą to wasze ręce, które uzdrawiają, tylko duch, który wylewa się miłością, miłosierdziem i pociechą. Tam, dokąd zwrócicie swoje myśli, będzie dział się cud. Na istoty i elementy natury, aby wszystkim przynosić pociechę, możecie działać na wiele sposobów. Lecz powiadam wam i to, nie obawiajcie się chorób i wobec wszystkich bądźcie cierpliwi i miłosierni. Jeżeli chodzi o opętanych i umysłowo zagubionych, to ich również możecie uzdrawiać, gdyż tę umiejętność posiadacie i powinniście jej użyć w służbie tych istot, które wpadły w rozpacz i w zapomnienie. Uwalniajcie ich i objawiajcie to pełnomocnictwo wobec niewierzących. Jest to jedna z wielkich misji tego narodu. Przynoszenie światła tam, gdzie istnieje ciemność, przełamywanie każdego zniewolenia i niesprawiedliwości i doprowadzenie tego świata do tego, aby oglądał swojego Pana i w pełni prawdy ujrzał siebie samego i swoje wnętrze. Czas do wyruszenia na misję o światowym zasięgu. Ponieważ obecnie świat jest tak ślepy, że nie może zobaczyć światła prawdy ani odebrać we wnętrzu swojej istoty mojego wezwania, módlcie się i zdobywajcie duchowy grunt, gdyż obecnie nie zostalibyście wysłuchani, ponieważ wszystkie narody zajęte są przygotowywaniem się do niszczenia i do swojej obrony. Ludzie będą musieli stać się jeszcze bardziej ślepi, gdy rozpacz, nienawiść i terror osiągną swoje granice. Również to nie będzie odpowiednia godzina do przekazania mojego przesłania, gdyż bylibyście jak wołający na pustyni. Nikt nie będzie zwracał na was uwagi. Dopiero gdy ziemia zostanie poddana doświadczeniu od jednego bieguna do drugiego, a wszystkie narody, wszystkie instytucje i domostwa zostaną aż do swoich korzeni osądzone i po tym, jak ludzkość zmyje każdą plamę hańby, macie przygotowani wyruszyć w moim imieniu, aby zanieść moją naukę do swoich braci. Gdy nadejdzie czas, wyruszysz, ukochany narodzie, i podzielisz się ze swoimi bliźnimi moim świętym słowem. Rozproszycie się po świecie jako dobrzy uczniowie, a ta nowa Ewangelia, którą wam pozostawię, będzie się rozprzestrzeniała. To światło wychodzące z szóstej pieczęci oświeci ludzkość obecnego czasu i z nim zostaną wyjaśnione tajemnice.
Moja nauka zadomowi się w innych narodach i wszystko to, czego ludzie nie odkryli, zobaczą dzięki światłu siedmiu pieczęci. Lecz wy powinniście mówić o pouczeniach, które ode mnie otrzymaliście i nauczać ludzi, jak wypełniać moje przykazania. Koniec części drugiej rozdziału sześćdziesiąt.